Sprawy bieżące. W tym punkcie, bardzo proszę, w kolejności, tak, to ja na końcu, pan wiceprzewodniczący Piotr Kuzyk i radny Marek Rybak.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Panie Burmistrzu, Szanowni Goście. Dnia 16.03 spotkałem się z grupą rodziców w szkole numer 2, gdzie dzieci uczęszczają. I wręczono mi petycję do pana burmistrza. Tą petycję ja przeczytam. My, rodzice dzieci uczący się w szkole podstawowej numer 2 imieniem Jana Kusocińskiego w Myśliborzu, zwracamy się z prośbą o zmodernizowanie terenu znajdującego się po przeciwnej stronie szkoły podstawowej numer 2, który funkcjonuje jako pseudoparking wraz z zaprzestaniem skupu owoców na tym terenie. Wybudowanie chodnika przy wyżej terenie wzdłuż ulicy Sikorskiego, zamontowanie progów zwalniających na tejże ulicy z uwagi na poruszanie się z dużą prędkością aut, a co za tym idzie, narażenie życia mieszkańców, a w szczególności dzieci. Uzasadnienie. Z uwagi na brak chodnika oraz niezagospodarowanie terenu, który pełni rolę parkingu oraz skupu owoców idące do szkoły dzieci, jak również inne osoby, narażone są na niebezpieczeństwo. Osoby te zmuszone są poruszać się między samochodami, które są w ciągłym ruchu lub które parkowane są w dowolny sposób. Dodatkowy ruch różnego rodzaju samochodów zwiększa się podczas skupu owoców. Nadmienić należy, że dzieci boją się samodzielnie uczęszczać na zajęcia lekcyjne lub pozalekcyjne oraz wracać z tych zajęć, co powoduje, że rodzice zmuszeni są zwalniać się z zakładów pracy, co nie jest zawsze możliwe, lub angażować dziadków czy też osoby trzecie w celu zaprowadzenia swoich pociech do szkoły. Na powyższym terenie często zalegają kałuże oraz błoto z uwagi na brak studzienek odprowadzających wody opadowe, gdy jest nieodpowiednia powierzchnia terenu. Utwardzenie masą bitumiczną powyższego terenu, usunięcie kontenera oraz zaprzestanie skupu owoców, jak również zakazu wjazdu samochodów ciężarowych o masie całkowitym powyżej 3,5 tony. Zapewniłoby całkowite bezpieczeństwo dzieciom idącym do szkoły. Natomiast wybudowanie chodnika wzdłuż ulicy Sikorskiego, a w szczególności przy pseudoparkingu około 50 metrów, Rozwiązałoby wszystkie nurtujące nas rodziców problemy. Zaś zamontowanie progów zwalniających przyczyniłoby się do zabezpieczenia osób poruszających się tym w ruchu pieszym. Do wyżej wymienionej petycji rodziców dołączamy zdjęcia ukazujące ruch samochodów oraz problemy istniejące przy przejściu dla pieszych dzieci i nie tylko idących do szkoły podstawowej nr 2. Jednocześnie nadmieniamy, iż niebezpieczeństwa zagrażające naszym dzieciom mogą zaobserwować w poprzedni dzień tygodnia rozpoczynający się w godzinach od 7:45 pod szkołą podstawową nr 2 w Myśliborzu. Prosimy o pozytywne załatwienie naszej petycji. Do tego, proszę Państwa, dołączone są zdjęcia kolorowe i do tego jest podpis około 200 rodziców. Jednocześnie po rozmowie z rodzicami mówię, że w budżecie nie będzie zabezpieczenia, załóżmy, za utwardzenie tego placu, tak zwanego parkingu. Rodzice się zgodzili na to. Mówią tak, nie rozchodzi nam się od razu, żeby to zrobić w tym jednym roku, ale żeby choć zrobić ten chodnik 50-metrowy. Jednocześnie rodzice wysłali taką też petycję do Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad o zrobienie chodnika 25-metrowego tuż koło przejścia dla pieszych na drugą stronę, na drugą stronę do szkoły. Bo to przejście, proszę Państwa, nie jest praktycznie, jak to się mówi, nie ma na niego, jak to się mówi, pozwolenia. Dlaczego? Bo kiedyś występowałem z taką interpelacją o przejściu dla pieszych tej między, jak jest ulica między policją, a troszeczkę dalej, jak jest Przedmieście Koszczyńskie. Odpowiedź Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad dostałem taką. Jeżeli po jednej stronie jest chodnik, a po drugiej stronie nie ma chodnika, takiego przejścia nie może być. Teraz się pytam. Przy szkole numer 2 z jednej strony jest chodnik, z drugiej strony nie ma chodnika. Czy jest prawidłowo namalowane pasy i czy jest prawidłowo to przejście dla pieszych? Ja panu, panie burmistrzu, tą petycję tutaj wręczę z podpisami rodziców i jednocześnie tutaj jest petycja do Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad. Jak również dla pana przewodniczącego też tą petycję wręczę już bez zdjęć i podpisów rodziców. Dziękuję uprzejmie.